Der Völkerstreit oder Hass untereinander, der wird gepflegt von ganz bestimmten Interessenten. Es ist eine kleine, wurzellose internationale Clique.
United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan.
We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets.
W latach 1933-1945 nazistowskie Niemcy prowadziły ponad 1000 obozów koncentracyjnych na swoim terytorium oraz okupowanych częściach Europy. Natomiast w dzisiejszym odcinku skupimy się tylko i wyłącznie na strukturach oraz funkcjonowaniu obozów koncentracyjnych w latach 1933-39, aby przybliżyć ich rolę w przedwojennej Europie. Pierwsze niemieckie obozy koncentracyjne powstały w marcu 1933 roku na mocy rozporządzenia wyjątkowego o ochronie narodu i państwa, zaraz po dojściu Hitlera do władzy. Rozporządzenie to umożliwiało m.in. zawieszenie wolności osobistej obywateli posiadających niemieckie obywatelstwo i zezwalało na aresztowanie i osadzanie bez wyroku sądowego na czas nieograniczony wszystkich osób uznawanych za wrogów państwa i narodu niemieckiego. Pierwszym pretekstem do masowych aresztowań był pożar Reichstagu w lutym 1933 roku. Podstawą prawną zatrzymania była wcześniejsza praktyka tzw. aresztu ochronnego, co oznaczało, że pozbawienie wolności mogło być kontynuowane po uniewinnieniu lub odbyciu kary. Gazety w tym czasie bardzo szczegółowo relacjonowały obozy koncentracyjne i demonizowały więźniów jako niebezpieczne elementy wywrotowe. Pierwsze obozy koncentracyjne zostały otworzone w Berlinie przez SA. Głównym ich zadaniem było stłumienie dziesiątek tysięcy nazistowskich przeciwników w Niemczech oraz odizolowanie ludzi uznanych za groźnych bądź nieprzydatnych. Wczesne obozy koncentracyjne częściowo przypominały więzienia, ale w większości składały się z zaimprowizowanych miejsc tortur, w których ofiary były bite na śmierć, torturowane, a nawet mordowane. Pierwszy szef Gestapo Rudolf Dietz powiedział po wojnie o więzieniach SA w Berlinie. Przesłuchania rozpoczęły się i zakończyły pobiciem. W ciągu kilku godzin kilkunastu facetów pobiło swoje ofiary żelaznymi prętami, gumowymi pałkami i biczami. Złamane zęby i złamane kości świadczyły o torturach. Kiedy weszliśmy, te żywe szkielety pokryte ropiejącymi ranami leżały obok siebie na zgniłych materacach. Do połowy marca 1933 roku poza normalnym systemem prawnym ponad 100 tysięcy osób zostało uwięzionych w nowo powstałych obozach koncentracyjnych na terenie całego kraju.
80% tych więźniów stanowili komuniści, a 10% socjaldemokraci. Pozostałe 10% należało do innej partii politycznej, było działaczami związkowymi lub nie miało powiązań z żadną partią. Na początku 1934 roku liczba więźniów nadal malała, a przyszłość obozów koncentracyjnych nie była taka oczywista. Natomiast zaraz po Nocy Długich Noży wszystkie obozy koncentracyjne przeszły z rąk SA pod kontrolę SS i od tamtego momentu obozami koncentracyjnymi kierował Inspektorat Obozów Koncentracyjnych, gdzie Theodor Eicke został mianowany pierwszym inspektorem Inspektoratu Obozów, który jeszcze wcześniej mianowany przez Himmlera był komendantem obozu koncentracyjnego Dachau, który stał się wzorem dla innych obozów. Eicke opracował w Dachau kodeks dyscyplinarny i karny, podręcznik określający drakońskie kary dla nieposłusznych więźniów, w tym kary cielesne. Stworzył też system więzień funkcyjnych, który później rozwinął się w starszych obozowych, blokowych i kapo późniejszych obozów. Wczesne obozy koncentracyjne nie miały jeszcze jednolitej struktury i różniły się zarówno pod względem zarządzania, jak i ochrony. Od maja 1934 roku stopniowo zamykano małe obozy koncentracyjne, a więźniów przenoszono do znacznie większych obozów. Z chwilą, w której Eicke został głównym inspektorem obozów, kodeks, który odnosi się do Dachau, obowiązywał we wszystkich obozach koncentracyjnych. Również w tym momencie obozy stały się obszarem bezprawia i były chronione przed światem zewnętrznym, do takiego stopnia, że nawet straż pożarna nie mogła wejść na teren obiektu, np. w celu sprawdzenia przestrzegania przepisów przeciwpożarowych. W 1936 roku Eicke rozpoczął głęboką reorganizację systemu obozów koncentracyjnych, która miała zostać zakończona do 1939. Stopniowo zamykał pierwsze powstałe obozy w celu przegrupowania i w taki sposób otworzył nowe obozy w Sachsenhausen i w Buchenwald. W przeciwieństwie do wcześniejszych obozów, nowo otwarte zostały zbudowane specjalnie jako małe miasta terroru. Zaprojektowano je z koszarami, wieżami strażniczymi i drutem kolczastym. Nawet Dachau, model obozu, został całkowicie przebudowany w latach 1937 a 1938. Nowe obozy zostały odizolowane od ludności i rządów prawa, umożliwiając SS sprawowanie władzy absolutnej. Więźniowie, którzy wcześniej nosili ubrania cywilne, musieli nosić tak zwane pasiaki obozowe. Strażnikami w obozach było SS Totenkopfverbände, młodzi mężczyźni rekrutowani specjalnie do tego zadania. Do końca czerwca 1938 roku populacja więźniów wzrosła trzykrotnie w ciągu ostatnich 6 miesięcy od 7 do 24 tysięcy więźniów. Wzrost był napędzany przez aresztowania osób uważanych za zwykłych przestępców lub aspołecznych. Według Heinricha Himmlera więźniowie obozów koncentracyjnych, którzy byli klasyfikowani jako przestępcy, musieli być odizolowani od społeczeństwa, ponieważ popełnili przestępstwa o charakterze seksualnym lub brutalnym.
W rzeczywistości większość więźniów kryminalnych stanowili mężczyźni z klasy robotniczej, którzy uciekali się do drobnych kradzieży, aby wesprzeć swoje rodziny. Natomiast kategoria aspołeczna była przeznaczona dla osób, które nie pasowały do Volksgemeinschaft, czyli tzw. Wspólnoty Narodowej. W kolejnych miesiącach aresztowano 10 tysięcy osób. Natomiast tym razem aresztowania były skierowane przeciwko bezdomnym i bezrobotnym, a także chorym psychicznie, którzy byli uśmiercani w ramach operacji T4. Tak spora i zróżnicowana ilość oznaczała, że więźniowie polityczni stali się mniejszością. Celem ataków byli również świadkowie Jehowi, a także czescy i austriaccy antyhitleryści. Po aneksji Austrii aresztowano także 2000 Żydów. Natomiast po pogromie Nocy Kryształowej liczba ta wzrosła aż do 26 tysięcy żydowskich mężczyzn, którzy zostali deportowani do obozów koncentracyjnych, stając się większością więźniów. Aby pomieścić nowych więźniów, utworzono trzy nowe obozy: Flossenbürg w pobliżu granic czechosłowackiej, Mauthausen na terytorium zaanektowanej Austrii oraz pierwszy stworzony obóz specjalnie dla kobiet Ravensbrück. Masowe aresztowania były częściowo motywowane czynnikami ekonomicznymi. Ożywienie po wielkim kryzysie obniżyło stopę bezrobocia, więc osoby nieśmiałe były aresztowane, aby inni pracowali ciężej i więcej. W tym samym czasie Himmler koncentrował się również na wykorzystywaniu pracy więźniów w systemie obozowym. Architekt Hitlera Albert Speer miał wielkie plany stworzenia Germanii. Do tego celu zostały stworzone German Earth and Stoneworks. Były to przedsiębiorstwa należące do SS, utworzone w celu pozyskiwania i produkcji materiałów budowlanych dla państwowych projektów. Owe przedsiębiorstwo zostało założone ze środków agencji Speera w celu wykorzystywania pracy więźniów do wydobywania materiałów budowlanych. Flossenbürg i Mauthausen zostały zbudowane w sąsiedztwie kamieniołomów. Natomiast w Buchenwaldzie i w Sachsenhausen zostały założone cegielnie, gdzie więźniów wykorzystywano do katorżniczej pracy i rozpoczęto masową produkcję cegieł. Przed II wojną światową większość więźniów w obozach koncentracyjnych stanowili Niemcy. Natomiast po jej wybuchu obozy stawały się przeludnione w różne narodowości i niektóre z nich zostały stworzone z myślą dokonywania ludobójstwa na masową skalę. Natomiast jak przebiegały rozwoje najbardziej i tych mniej znanych obozów, o tym opowiem w osobnej poświęconej na ten temat serii. Dziękuję wszystkim za uwagę.